Doktor Karol Nawrocki rozpalił w nas ogromne pragnienie tego, żeby Polska była wolna, suwerenna, ale żeby była też państwem podmiotowym. Ja nie chcę tutaj przedłużać, jak ta Polska będzie wyglądała za jego prezydentury. Mam nadzieję, że będzie szedł twardo w tą stronę, ale pierwsze, co musi zrobić, to musi tych zwalczyć wrogów, tych i zewnętrznych, tych ze wschodu i z zachodu, ale szczególnie tych wewnętrznych, tych mentalnych Volksdeutszy, którzy sprzedają polską sprawę. Mam nadzieję, że jednym z pierwszych działań prezydenta Karola Nawrockiego będzie odebranie panu profesorowi Ruchniewiczowi, odebranie Krzyża Zasługi, bo pohańbił ten krzyż i pohańbił Polskę i okazał się wielkim zdrajcą dla sprawy polskiej. Druga rzecz, ci wszyscy, którzy dążyli tutaj do tego, żeby do tego dzisiaj zaprzysiężenia nie doszło, ci, którzy chcieli dokonać zamachu stanu, prezydent Karol Nawrocki powinien przystąpić do rozliczenia tej sekty zdrady narodowej. Nie możemy pozwolić dłużej jako polscy patrioci na to, że ci mentalni Volksdeutsche, ci zdrajcy będą narzucali po prostu system sprawowania władzy w Polsce i będą Polskę niszczyli. Tego życzę Karolowi Nawrockiemu jako prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej. Życzę mu wielkiej odwagi, wielkiej determinacji i obiecuję tutaj, że z naszej strony, że ze strony polskich patriotów będzie miał ogromne poparcie.
Tak, popieramy! Tak, popieramy!
Panie prezydencie, jeszcze jedna rzecz. Rzecz, która bliska jest naszemu sercu. To ochrona Polski przed masową migracją. Jak tylko pan zajmie stanowisko, musi pan nas wesprzeć, musi pan nam pomóc i musimy odeprzeć te gigantyczne zagrożenie, które wisi nad Polską. Dziękuję. Niech żyje, niech żyje, niech żyje Karol Nawrocki, niech żyje Polska.